Witajcie kochani, dzisiaj ze mną Adam, terapeuta techniki Bowena z Białegostoku.
Tak jest.
Powiedz Adam, co Cię najbardziej urzekło w technice Bowena, w czym jakby najbardziej Tobie pomogła?
Dzień dobry. Dla mnie najbardziej pomogła właśnie w wyluzowaniu siebie. W ogóle zmienił mi się cały świat.
O, to ciekawe, to tak jak u mnie. <laughs>
No właśnie, czyli technika Bowena bardzo zmienia w ogóle człowieka.
Tak, tak.
A jest bardzo dużo tych przypadków w ogóle ogólnie, w których brałem udział, pomagając ludziom. No tak jak właśnie powiedziałem, dla mnie to zmieniło całe życie, no oczywiście w różnych kontuzjach, przeważnie tutaj miałem barki, także barki mi się bardzo pięknie ponaprawiały.
Po raptem kilku dotykach.
Tak, dokładnie tak, po kilku nawet zabiegach, tak, bo tam trzeba parę zabiegów zrobić, są takie procedury na bark, także tam kilka trzeba zrobić, ale ja już jestem sprawny, także mogę swoje ćwiczenia, gimnastykę uprawiać.
Mhm. I te zdrowie przekazujesz dalej swoim klientom, pacjentom. Dzisiaj też miałam okazję tego doświadczyć.
Tak jest.
Powiedz, <laughs> tak, powiedz twój najbardziej spektakularny sukces jako terapeuty techniki Bowena.
Jest mi miło. Jest ich trochę, tak naprawdę. To nie chodzi tutaj, że moja nieskromność, tak, w tym wszystkim, bo to naprawdę trzeba mieć pokorę i w tym, co się wykonuje.
Wiem, wiem.
No taki spektakularny, no nie wiem, ten przykład mówię o tej dziewczynce, która przyszła z matką, z mamą i nie dała rady ruszać w ogóle ręką, tak, bo miała jakiś niedowład już ortopedzi.
Mhm. Ile lat miała, pamiętasz?
Ona miała gdzieś 10 do 14 lat, tak?
Mhm.
O, 14, chyba 14 lat.
Mhm.
I miała niedowład ręki, nie mogła podnieść kubka z herbatą. I to było niesamowite, bo po jednym zabiegu wszystko się udało, naprawiło. To znaczy przyszła na drugi zabieg, bo chciałem zrobić drugi zabieg dokładnie na rękę. I się co okazuje, że ona na drugi nie miała potrzeby, tak?
Nie ma potrzeby. Mhm.
I była właśnie mama z tą córką ortopedy. I się okazuje, że ortopeda nie znał tej metody i mówi, ale jak działa, to niech chodzi. Także <laughs> tylko była na dwóch zabiegach i naprawdę wszystko się naprawiło. Także bardzo, bardzo się cieszyłem.
I tych cudów na naszych koncie jest coraz więcej. Zapraszamy, żebyście przeglądali również stronę internetową Bowen Polska. Adama łatwo znajdziecie również.
Adam Potmalik z Białegostoku, także
Polecamy i zapraszamy na zabiegi.
dziękuję bardzo.
Dzięki.